Widzowie, bo wcześniej nie dokończyłem, ale tu jakby jest smutna historia. Za 5, za jakieś 10 lat odchodzę z YouTube'a. W sumie jakby nie będę jakby nagrywał za 10 lat i te za rok nie będę nagrywał przez ponad 2 miesiące. Bo jakby będę, no, bo praktycznie co miesiąc wam nagrywam, nawet kilka razy w tygodniu niekiedy. Jakby dzisiaj jeszcze będę. I mam to wam do powiedzenia, że po prostu lubię was. Widzowie. Widzowie, jeśli ktoś zna Screamiego, to niech, jeśli jego nazwę w Robloxie, to proszę pisać w komentarzach. I pa, pa!